Szukasz pomysłu na majowy weekend? Od 7 do 10 maja w całym kraju Dni Otwarte Funduszy Europejskich. To największa ogólnopolska akcja promująca projekty dofinansowane ze środków unijnych. Blisko 1000 atrakcji, nauka, zabawa i ciekawostki niedostępne na co dzień. W Kujawsko-Pomorskiem, w Toruniu, drzwi otwiera imponujące Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy. To jedno z najciekawszych centrów nauki w Polsce. Tu głównym rekwizytem i wizytówką instytucji jest wahadło Foucaulta, najdłuższe zamontowane na stałe w Polsce, a umożliwiające obserwację zjawiska obrotu Ziemi wokół własnej osi.
Przestrzenie na 6 kondygnacjach, interaktywne wystawy, najróżniejsze tematycznie, ale wszędzie naszą ideą, naszym celem jest pokazywanie nauki w sposób zabawowy, w sposób taki samodzielnego doświadczenia i odkrywania tajemnic nauki.
9 maja Młyn zaprasza całe rodziny, ale i wszystkich młodych naukowców głodnych wiedzy, którzy tylko tego dnia będą mogli zwiedzić wszystkie wystawy podczas wybranej dwugodzinnej tury. Tylko tu można osobiście przeprowadzać eksperymenty i poczuć się choć na chwilę jak toruński Albert Einstein. A może aktywna sobota w przepięknym Inowrocławiu? 9 maja wszyscy chętni wezmą udział w pokazie modelowego treningu dla osób, które chcą aktywnie spędzać wolny czas.
Można skorzystać z mini tężni zarówno wewnątrz obiektu, jak i na zewnątrz, które bezpośrednio są zasilane solanką ze złoża inowrocławskiego, jak również można obejrzeć piękne ptaki w wolierze.
Inhalacja solankowa relaksuje, regeneruje i leczy. W pijalni wód można się poczuć jak w sanatorium. Dni otwarte pozwalają stać się wyjątkowym kuracjuszem, przynajmniej przez jeden dzień. I to za darmo. Magiczna podróż w czasie. Taką w województwie opolskim szykuje Jura Park w Krasiejowie. Dzięki kapsule czasu będzie można się tu przenieść miliony lat wstecz, wejść do wehikułu czasu, spojrzeć w przeszłość i sprawdzić życie zamierzchłych przodków.
To najnowocześniejsze muzeum ewolucji człowieka w Polsce. Przeżyjcie podróż w czasie i przestrzeni, o jakiej nigdy nie marzyliście.
Jura Park Krasiejów to 250 rekonstrukcji dinozaurów naturalnej wielkości, dziesiątki skamieniałości płazów i gadów odkrytych właśnie w tym miejscu. To edukacja poprzez dobrą zabawę, a podczas dni otwartych liczne atrakcje.
To będzie dzień niesamowitych atrakcji. Zabierzemy Was w podróż 230 milionów lat wstecz, by pokazać Wam świat dinozaurów i prehistorycznego człowieka.
To nie jedyna atrakcja w województwie opolskim. W Pokrzywnej, u podnóża Gór Opawskich, kryje się zaginione miasto Rosenau. Otwiera swoje drzwi dla wszystkich poszukujących mocnych wrażeń. To ogromny park linowy dla dzieci i, co ciekawe, niesamowita proca, z której można wystrzelić aż pod niebiosa. W sumie 20 różnych atrakcji.
Wspinaczka, przeszkody, zjazdy i skoki. Jednym słowem bezpieczna dawka adrenaliny.
Zaginione miasto to idealne miejsce do wypoczynku i nauki dla całej rodziny. W parku żywiołów łatwo zrozumieć zasady działania praw fizyki. W strasznej sztolni można przeżyć gorączkę złota. Wejdź na stronę Dni Otwarte EU i znajdź atrakcje w Twojej okolicy. Czekamy na Ciebie i Twoją rodzinę od 7 do 10 maja.